Syn, syn marnotrawny powrócił.
Witajcie.
Gdzie?
A tu o, zbieg.
To złapaliśmy.
Nawrócił się z drogi tej nikczemnej, polanej, kałem miodem płynącej.
Synu wróć, z daleka wróć.
Daleka wróć, na ciebie ojciec czeka.
Na ciebie twój ojciec czekał.
I szwagier.
I sz- <laughs> A to szwagier, tak?
O.
Krzysztof, ucieszyłeś się, jak syna zobaczyłeś?
Zaraz, no.
Tak? Pewnie spałeś.
Pał.
Śpiąco go przywitałeś, tak, Andrzej?
No.
Tu praca umysłowa niestety wymagała tego, aby otworzyć drzwi akurat, nie?
No jak? No, niestety.
No to, to niestety.
Synu marnotrawny.
Nie, bo w te, w te upały to człowieku to już nie dało się wytrzymać.
Gdzie byłeś, synu?
Pieruny jeszcze dali.
Co robiłeś, synu? Dlaczego ojca porzuciłeś?
Musiałem mieć lepszą wiadomość.
No.
Chyba znalazłeś jakąś łachudrę? Synu marnotrawny, dlaczego tak robisz? Powiedz, synu, dlaczego ojca zdradziłeś?
Jestem sobą. I syna.
Nie, ojca.
Tak?
I ducha.
Świętego amen.
Słuchamy ciebie, synu.
Y, Cieszę się, że mogłem zawitać tutaj y, w tutejszym gułagu.
No.
Można wśród tej przygod- przyrody tutejszej starosielskiej zobaczyć wiele strusiów, żółwi z Gualipadus.
Nie, płytki.
Niestety na uchodźstwie w chwili obecnej posiada wół roboczy jest na stanie, <laughs> jakby nie było. Za przeproszeniem oczywiście, nie?
O!
Obserwując ten przybytek, czuję się jakbym był w jakiejś dżungli, a niestety jesteśmy w Białymstoku, a można to porównać do miniaturyzowanej wersji Puszczy Knyszyńskiej. Niedaleko tutaj oddalonej.
Ale opierdol dostał czy nie?
Ja go nie.
A to się nie mówiło, że niedaleko pada aron od Jacka, czy jakoś tak?
Dlaczego go nie ochrzaniłeś?
Jak? Po łapach dostałem.
Dostałeś, tak?
Tak, kablem.
Kablem?
Kablem.
Nikanor przy- sznurem.
Paskiem rozrządowym.
Sznurem od prodziża.
Nie od brodzisza, od e, pralki.
Od pralki.
Tak, że zdradził ojca.
I to tak szybko w nocy. To w nocy było, tak? To
Pod, os- pod
Nie, rano.
rano uci...
osłoną zmierzchu.
Krzysztof tak się martwił. Miałem chyba z 500 telefonów. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ale kto?
No ty on. Gdzie on?
Organista?
No.
No musiałem odpocząć w jakiś sposób od tego wszystkiego, nie?
A uważa... A musiałeś skoczyć przez bramkę, tak?
Tak, tak.
A uważałeś na przyrodzenie?
A, a, a co ty... Synie!
E, tak, tak.
Synie, a ty przywiózł coś dla ojca?
A co?
Prezent!
Jaki?
Jaki?
Już geszynk, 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 geszynk.
150 zł.
O.
To, to co najmniej. Od syna to...
Przywiozłeś czy nie?
A co byś chciał?
Plecak.
A nie, nie. A w co ja moje gra graty wezmę?
Tam majtki.
No.
Na nachy tam mam.
Nachy może dać ci z dwie pary.
To na do jednego plecaka weźmiesz.
A nie pomieszczą.
W, dru... w drugim...
Albo, albo torbę.
W drugim skarpety.
Ty, albo torbę czarną.
Tam biustonosze.
Ruską. Taką jak na bazarze, nie?
Nie, czarną tą.
Krzysiek, ale ty widzę teraz Adidas normalnie jak chłop na całej dzielnicy, nie?
Tak.
Ale co?
Bo jak szef starosiec, jak, jak sołtys, co, co ja, co ja, jak wójt, co ja mówię.
To Krz... Krzysiek jak Krzysiek, spójrz na Andrzeja.
Tak.
Pitbull.
Ale Krzysiek to nie jak sołtys, tylko jak wójt normalnie z tą koszulką Adidas. A nie każdy wójtem być może.